No elo.
No elo?
Siema.
Cześć Zbiruś, cześć Aber, cześć Artur. Słuchajcie, dzisiaj jestem naprawdę niesamowicie podekscytowany tym, że pójdziemy razem na przygodę. Chodźcie na spacer. Chłopaki, jak wam minął dzień w pracy?
Nie mam pracy.
Spoko.
Jak to nie macie pracy?
Mamy 10 lat.
Ale... Co? Ale Zbiruś. Um, pamiętasz jak trzy dni temu wkładałem... Zbirek, dlaczego ty palisz papierosa, a masz 10 lat? Słuchajcie, dzisiaj chciałbym wam coś pokazać, ponieważ ostatnio jak e, biegałem moje 20 km dziennie, żeby być chudszym niż aktualnie jestem, bo, bo jestem gruby, e, to odnalazłem pewną rzecz i pokażę wam ją. E, tutaj jest. To jest... E, nie wiem kurwa co to jest, ale, ale dzisiaj to znalazłem.
Ty, ty facet, co to jest za szafa?
Nie mam najmniejszego pojęcia, ale słyszałem...
Co tak pika?
Co to jest? Ty. Co to? Ale jaja. Nie wiedziałem, że to jest prawdziwe. To naprawdę istnieje. Ale niesamowite, słuchajcie. A, sobie w ogóle wyobraźcie, co tam może się znajdować. Naprawdę. Wow.
No tam pi piraci takie skarby tam w jaskiniach zawsze, a ty...
Wow. Ale jaja.
Pirackie statki na torach.
Oh. No dobra, słuchajcie, ale ja się troszeczkę cykam. A co jeżeli są tam jakieś duchy albo potwory, albo cokolwiek innego?
Nie, ja to sztangę widzę ogólnie.
Jaką sztangę? O co ci chodzi?
Sztanga tutaj.
A tutaj Burneika siedział.
Sztanga? O, słuchajcie, a jesteście na to gotowi? Ponieważ ja jestem, jestem zwarty, gotowy i w ogóle to nie wygląda ani trochę strasznie. E...
Przesuńcie się, ja chcę stąd wyjść.
Nie, nie, ale, ale come on, Zbiruś, nie, no nie masz się czego bać.
Weź nie pierdol.
No dobra, słuchajcie, bez strachu. Um, Zbirek, co ty robisz?
Znalazłem butelkę.
Um, odłóż tą butelkę, naprawdę, Zbiruś. Eee, I nie dotykaj się tą...
Dobra.
Ej, skąd ty masz Uzi? Jakie... No, to skąd to wyciągasz?
Przepraszam.
Ja rozumiem, że ty mogłaś sadzić bardzo dużo do swojego odbytu, ale że to? Dobra, wiecie co? E, naprawdę szanujmy się i, i chodźmy. E, musi tu być wiele ciekawych rzeczy i w ogóle niespodzianek.
Ale może pomalutku, bo tu ciemno i nie widać.
E, ej, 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 widziałem chyba coś. A nie, to ja. E, nieważne, to mój cień. Okej. Dobrze, mamy latarki, a... Okej, co tu...
Ja mam butelkę.
Ale ja, ja tylko przypomnę na początku, że mówiłem, żeśmy w golfa dzisiaj poszli pograć, a wy chcieliście koniecznie jakieś tutaj ekstremalne warunki.
Stary, ale po co komu golf?
Ja mam 10 lat.
No, a ja mam 18 i nie gram golfa.
Nie no, ja lubię czasem patyczkiem w kuleczkę, z- wiesz, uderzyć.
Um, okej, słuchajcie, jest tutaj lewo i jest prawo.
O.
Rozdzielmy się, jak w Scooby-Doo.
To co? Rozdzielamy się?
No, ja, ja idę na pewno na prawo.
Może być fajnie.
Ja idę na lewo.
Mi się wydaje, że to jest bardzo mądra rzecz, którą każ każda osoba robi w prawdziwym życiu. Rozdziela się na, na dwie osoby.
To idziemy na prawo czy na lewo?
Ja idę na lewo z Zbirkiem.
No to idziemy na prawo.
No to idziemy na prawo z Arturkiem.
Okej, no dobra. No to słuchajcie, do zobaczenia, co nie?
Ale jak coś to piszcie SMS-y.
No,
Na, pe- na
Okej, w porządku,
na pewno.
pewno jest, na pewno jest tu zasięg.
jasne. Okej, na 100%. Okej, Zbiruś, słuchaj, a... Ej, naprawdę bardzo... Ej, co się stało? Zbiruś, co- dlaczego panikujesz?
Tu jest tak ciemno. Masz latarkę.
A to... Ej, w sumie nie mam latarki.
Właśnie ja też nie.
A... A... Okej.
To było głupie rozdzielenie. Zostawiliśmy dwóch ludzi, którzy mieli latarki.
Nie, wydaje mi się, że nie powinniśmy w ogóle zupełnie panikować. Wydaje się to przyjazne miejsce, wiesz, po- powiem ci, że grałem w wiele horrorów i, i raczej dla wszystkich to kończyło się dosyć e, dobrze. Co prawda były jakieś takie utrudnienia i w ogóle, ale na, na końcu jednak faktycznie a, ludzie przeżywali. Dobra, e, wie...
Patrz, tam się coś świeci.
Dzwoń do Awera.
Dobra, dzwonię. Łączenie.
Kurwa.
Odbierz. Nie odbiera.
Nie odbiera? Okej. A zadzwoń do Artura.
O, dobra. Artur.
Dobra.
Dzwonię. 10 dolarów! Co to za taryfa?
Naprawdę? O, come on. E.
Halo, halo.
O.
Co się stało?
E, Artur, gdzie jest e, Awer? Co się z nim stało?
No nie wiem. Coś zni- znikł nagle.
Ale jak to? Ale...
Jakiś wybuch słyszałem.
Ale, ale jak to wybuch?
No wybuch po prostu. I przede mną jest zawalone przejście.
Okej, spróbujmy cię odnaleźć, słuchaj. Trzymaj się, Artur. Zaraz do ciebie przyjdziemy. Okej, a pamiętaj, e, Zbiruś, o, o czym ci opowiadałem? O nie, to jest...
Cześć, świnko!
Ej, słyszałeś to?
Nie wiem, taka świnka. A nie, to my jesteśmy świnkami.
Ej. E, nie, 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 to y, myślisz, że to jest jak w tej bajce?
Świnki Peppa?
Okej.
Ja mam 10 lat.
A.
Tu ciemno.
Okej. O, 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 o kurwa, o kurwa, o kurwa, weź mnie swoje ramiona!
Nie, nie idźmy tam. Hmm. Zobaczmy, jak duże masz uda.
Mam, mam, nam całkiem spo, spore uda.
Nie zmieszczę się.
Ech.
Chodźmy. Albo w drugą stronę.
Dobra, w porządku.
Albo dobra. Nie wiem.
Nie, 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 ale tu już ciemno.
Nie, ja bym tam nie chyba.
Nic nie widzę, nic nie widzę.
Szedł.
Co to było?
Co?
Wiesz, to powiem ci, że ja widziałem ciebie nago, to nigdy cię nie potrafiłem przestraszyć.
O nie, dzwoni do mnie Artur, halo.
Tak? Co się dzieje, Artur?
Widziałem kogoś w tunelu. Coś mnie goniło.
A co, co ty gadasz? W, w ogóle nie ma przekonania w twoim, go- twoim głosie.
No naprawdę. To...
Kurwa!
Właśnie nie wiem, coś tu się dzieje.
Czy tu nie było przed, przed sekundą jasno?
Ale, ale... A, o, znowu coś tutaj...
Przyjdźmy tamtędy.
Okej, a ale to może po prostu dźwięki kopalni. E, czekaj, masz cały czas... A... Okej, a masz Artura cały czas na głośno mówiącym?
Tak.
No, o- okej, w porządku. Artur, e, spokojnie, nie panikuj. E, i...
Co to jest? O, co to jest?
Ktoś idzie.
Co? O, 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 o! Co to jest? Co to? Ej, e, proszę pana? Proszę pana?
Kurwa.
O! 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 Kurwa! Zbiruś! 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 Kurwa, prawo, lewo, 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 lewo! Wracamy! A, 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 a. Kurwa! Nie, co się stało? Co się stało? Halo? Nie! Zbiruś, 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 coś za tobą biegnie! Come on!
Nie, nic za mną nie biegnie.
Nie? Co to było?
Nie wiem.
Słyszałem jakiś wybuch.
Zawalił się tunel.
Aha. O, o kurwa.
O, widziałem dym.
Witam bekony. Bekony.
Tu jest jakiś świniak.
Bekony.
Świniak 3000.
Kolorowe skóry.
Dobra, ja skręcam w prawo, ty biegnij prosto. Musimy się rozdzielić.
Kolorowe skóry.
Okej, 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 okej.
Czuję bekona.
O nie. O nie, tutaj już byłem.
Czuję twój ostry chaos pomiędzy moim językiem. Ty kurwo.
O nie.
Mm, twoja pusia spowiła mego Freda.
Zbiruś?
Ty kurwo.
Zbiruś, dlaczego ty leżysz? Zbiruś!
Rżnę cię w paździerz.
O nie. Nie, nie.
Cześć, świnko.
O, nie, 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 nie!
Ko...
O, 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 Artur! Artur!
Co się stało?
Artur! Kurwa, za mną biegnie jakiś kurwa świniok!
Co jest?
Nie świeć mi w oczy, kurwa, spierdalamy stąd!
Nic nie ma. Nic tam nie ma. Co się stało?
No jest!
Nic nie widzę.
Naprawdę, jak to nic nie widzisz?
No, no nic nie ma. O co chodzi?
To, to wciągnęło właśnie Zbirka. Ej, ewidentnie go tam nie ma. Łupasz Grek, no kurwa, pip!
Mama, mama, mama zawsze mi
No...
Biegnie!
mówiła, synu, jesteś brzydki. A ja, a ja, a ja mama mówi, że jestem brzydki, a ja co?
Artur, biegnij! Biegnij! Artur, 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 Arturku, Arturku.
Wyjebałem jej, kurwa. Świnio. Mama zawsze mówi, że jestem brzydki, a tak naprawdę miałem operację na pysk.
Okej, okej. Któ- Którędy, którędy przyszliśmy?
Mmm, suka.
Lewo czy prawo, lewo czy prawo? Nie, nie! Artur, Artur, Artur! No nie! Nie! O, o.
Mmm, lampardzie leginsy.
Moi przyjaciele! O, wyjście, wyjście, o, o, wyjście. Co? Zbirek? Zbirek, co ty tu robisz? Zbirek? Zbirek? Kre? Zbirek? A! Ty kurwa!
Kurwo!
Bum! Kurwa, wypierdalaj!
Wjebał gwoździa.
A, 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 a.
O ty kurwa.
O kurwa, co to, co to jest?
Co zwierzaczku?
Co to jest? Co to za gość? Ło! Ło! O, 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 a, a, Kurwa, samochód!
Zwierzaczku!
Do lasu, do lasu! O, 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 o.
Uciekali, Fredzie.
W następnym odcinku znajomi Naruciaka nieźle balują u niego w domu.
Mogę wam już powiedzieć?
Tak? No.
Wypierdalaj.
Chłopaki wchodzą razem pod prysznic.
Bo ja sobie kupiłem tutaj koszulę z ciurakwear, patrzcie jaka, jak dobrze leży.
Ej ty, ale on ma fajny tyłek, ty.
Aber dowiaduje się, że ma za dwie godziny zakończenie roku szkolnego.
Słuchajcie, ja się przebrałem ogólnie, mam bia- biały tutaj charakter, bo idę zakończenie roku szkolnego, tak? Bo już ten, tak.
Czy uda się im dostarczyć Abera na czas? Tego dowiecie się w kolejnym odcinku, tylko i wyłącznie na Naruciak Plus.